17 kwietnia rok 2023, Berlin. Dobra, skoro mapa do Francuza wysłana, to teraz zamknę granice, żeby to coś się nie przedarło do mojego państwa. Najlepiej jak ulepszę granice z Polską oraz Czechami, bo z tego co się okazuje wirus jest na wschodzie i prawdopodobnie będzie kierował się na zachód. 18 kwietnia rok 2023. Bruksela. Witam wszystkich zgromadzonych bardzo serdecznie i dziękuję za przybycie. Jeszcze nie ma Turcji, ale zaraz ma się pojawić, więc zaczniemy bez nich, bo czas to pieniądz. Spotkaliśmy się dziś tutaj, by opracować i omówić plan walki z wirusem oraz jakie kroki podejmujemy z Rosją. Jakieś propozycje? W tym samym czasie, Rosja. Dobra, skoro tak uważasz, to rób co chcesz, pojebany ten Turek. Turcja za kilka dni rozpocznie ostrzał granic Grecji, mówił coś o jakimś wynalazku i że go popamiętają. O, ktoś dzwoni, halo, ale że co? Jak to jest możliwe? Cholera jasna, już powiadamiam armię, wirus, którego wyjebałem na Polsce, Ukrainie, Litwie, Łotwie i Estonii właśnie przedostaje się do mnie, ciąg dalszy nastąpi.